Witam Was, kochani, serdecznie w Wasz pora, poranek w Europie. My mamy już tutaj po piątej po południu w Australii. No i bardzo się cieszę, że znaleźliście chwilę czasu, żeby, żebyśmy razem mogli spędzić. Przygotowałam dzisiaj takie, myślę, że ciekawy temat, który na pewno do Was też dociera. Może znalazłam coś, to, co, co do Was jeszcze nie dotarło, także spróbuję się z Wami podzielić, ale najpierw wspólna modlitwa. Proszę, kto może, to niech uklęknie, a ja się pomodlę. Kochany Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, z całego serca chcę Ci podziękować za dzisiejszy dzień. Chcę Ci podziękować za to, że um, dajesz nam światło, za to, że dajesz nam możliwości spotykania się razem przez, przez, przy użyciu technologii, że sprawiasz, Panie Boże, że mamy, mo, możemy otwierać nasze serca na przyjmowanie prawdy. Za to, Panie Boże, Ci chcę podziękować z całego serca i proszę Cię teraz, abyś był z nami tutaj swoim duchem, żebyś kontrolował, żebyś był z nami tutaj, żebyś, żebyśmy wszystko, wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla moich braci i sióstr, żeby było zgodne z Twoją wolą. W imieniu Twojego Syna, Pana Jezusa, proszę Cię o to. Amen. Chrześcijańskie przebudzenie. Zapewne wszyscy lub zdecydowana większość z Was słyszała o niesamowitym chrześcijańskim przebudzeniu, które właśnie teraz ma miejsce na całym niemalże świecie. A jego głównymi trendami są wzrost ruchu zielonoświątkowego i ruchów charyzmatycznych. Młodzi ludzie w krajach zachodnich, takich jak Stany Zjednoczone, Kanada, Australia czy kraje europejskie, coraz częściej szukają celu życia, wspólnoty i poczucia przynależności. Wszystkie te wydarzenia charakteryzują się przede wszystkim napełnieniem Duchem Świętym. Marsze dla Jezusa, tak zwane duże y, zgromadzenia, konferencje y, zatytułowane Revival, czyli Odrodzenie, gromadzą tysiące ludzi, by publicznie wyrazić swoją wiarę i pragnienie odnowy świata historycznie naznaczonego sekularyzmem. Echa uwielbienia i głośna muzyka działająca na zmysły wypełniają duże hole, stadiony i uniwersytety. Z różnych sondaży wynika, że młodzież jest już zmęczona ciągłymi zmianami w życiu i pragnie powrotu do tradycyjnego chrześcijaństwa, by szukać prawdziwego pokarmu.
Tak, tak jak zawsze, tak jak zwykle, wszystko zaczyna się od Ameryki, która zmienia się na przestrzeni lat. Ale i definicja chrześcijaństwa w Ameryce też się zmienia. Chociaż w ostatnich miesiącach, według statystyk, obserwuje się wyraźny wzrost sprzedaży Biblii w porównaniu z tym samym okresem w ubiegłym roku. dwadzieścia dwa procent wzrostu sprzedaży, w tym znaczna większość nabywających Biblii to ludzie, którzy kupują ją po raz pierwszy. Czy to jest złe? Absolutnie nie. To jest bardzo dobry znak, ponieważ otwiera drzwi do ludzi na przyjęcie trójanielskiego poselstwa, które jest ostatnim wołaniem Boga do ludzi, aby opuścili Babilon i nie przyjęli znamienia bestii. Problem pojawia się, kiedy rząd, państwo zaczynają nawoływać do tego i kiedy próbują wprowadzać prawa i zasady zmuszające ludzi przeciwko swemu sumieniu. Wtedy religia chrześcijańska robi się podobna do smoka. Kiedy prezydent U S A nawołuje do zakupu Biblii i do powrotu do chrześcijańskich korzeni Ameryki, twierdzi, że ta religia jest najważniejszym spójnikiem do tego, aby Ameryka stała się znowu wielka, to już coś znaczy. Myślę, że jest to wielki znak dużych nadchodzących zmian w Ameryce. I jeśli ktoś do tej pory tego nie widział, to teraz jest ten czas, aby otworzyć oczy. Zbliżamy się wielkimi krokami do czegoś, co Biblia nazywa obrazem bestii. Jeden z artykułów News Nation sugeruje, że to czas pandemii zdecydowanie przyczynił się do wzrostu zainteresowania i poszukiwania wyższej mocy, duchowości opartej na emocjach. Według tego artykułu um, jedna trzecia y, młodych ludzi w wieku pomiędzy osiemnastym do dwudziestym piątym lat, rokiem życia, co jest niesamowitym zjawiskiem w dzisiejszych czasach. Czyli większość tych ludzi, którzy interesują się, interesują się tym ruchem, to jest to, to zdecydowana młodzież. Revival, przebudzenie w Ameryce pod hasłem Unite Us, czyli Zjednocz nas, które miało miejsce w Arkansas na uniwersytecie, które przyciągnęło około dziesięć tysięcy studentów. Widzieliśmy, mogliśmy widzieć tam, jeżeli ktoś obserwował, wyciągnięte ręce, kołysanie się, głośne śpiewanie przy akompaniamencie, akompaniamencie głośnych instrumentów muzycznych, masowe chrzty przez zanurzenie. Tak wygląda narodowe przebudzenie w Ameryce, które zapoczątkowała młodzież.
Teraz pytanie dla nas wszystkich. Czy to religijne przebudzenie chrześcijaństwa jest spowodowane przyjęciem prawdy opartej na biblijnych naukach? Czy jest oparte na emocjach i uczuciach? Czy to religia ma sprawiać, że poczujesz się dobrze? Czy prawdziwe przebudzenie to głośna muzyka, hałas, podniecenie i emocje? Posłuchajmy, co Ellen White ma w tej kwestii do powiedzenia. Zacytuję tutaj um, fragment, z, paragraf z książki Maranata, z, paragraf drugi z dwudziestego piątego stycznia. Zanim nastąpi ostateczne nawiedzenie ziemi przez Boże sądy, wśród ludu pańskiego nastąpi odrodzenie pierwotnej pobożności, jakiego nie widziano od czasów apostolskich. Duch i moc Boża zostaną wylane na jego dzieci. W tym czasie wielu odłączy się od kościołów, w których miłość do tego świata zastąpiła miłość do Boga i Jego Słowa. Wielu, zarówno duchowych, jak i wiernych, z radością przyjmie te wielkie prawdy, które Bóg nakazał głosić w tym czasie, aby przygotować lud na powtórne przyjście Pana. Wróg dusz pragnie przeszkodzić temu dziełu, a zanim nadejdzie czas tego ruchu, będzie starał się go powstrzymać, wprowadzając podróbkę. W kościołach, które zdoła podporządkować sobie pod swoją zwodniczą moc, będzie sprawiał wrażenie, że wylane jest szczególne błogosławieństwo Boże. Objawi się to, co uważa się za wielkie zainteresowanie religijne. Tłumy będą się radować, że Bóg działa dla nich cudownie, podczas gdy dzieło to jest dziełem innego ducha. Pod przykrywką religii szatan będzie próbował rozszerzyć swój wpływ na świat chrześcijański. Także, kochani, jeszcze większe przebudzenie chrześcijaństwa będzie jeszcze większe. Będzie to fałszywe przebudzenie, co bardzo niepokoi. Jednak to, to to, że rząd będzie tym motorem, jak zgodnie z wypowiedzią Donalda Trumpa z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas konferencji narodowych nadawców religijnych, kiedy to zapewnił, że jeśli wygra wybory, to da wszystkim księżom, pastorom, ewangelistom, rabinom takie poparcie i taką moc, jakiej Ameryka jeszcze nigdy nie widziała. Zrobią wszystko, aby ludzie, zrobią wszystko, powiedział Trump, aby ludzie wrócili do kościołów. Tutaj widzimy, jak baranek zaczyna mówić jako, jak bestia. Posłuchajmy teraz paragrafu trzeciego z tej samej książki Maranata, Ellen White.
Na stronie sześćdziesiątej czwartej czytamy: w wielu przebudzeniach, które miały miejsce w ciągu ostatniego półwiecza, działały w większym lub mniejszym stopniu te same wpływy, które ujawniają się w bardziej rozległych ruchach. W przyszłości istnieje emocjonalne podniecenie, mieszanie prawdy z fałszem, które doskonale nadaje się do wprowadzenia w błąd. Jednak nikt nie musi dać się zwieść. W świetle Słowa Bożego nie trudno określić naturę tych ruchów. Gdziekolwiek ludzie zaniedbują świadectwo Biblii, odwracając się od tych prostych, testujących duszę prawd, które wymagają samozaparcia i wyrzeczenia się świata, tam możemy być pewni, że błogosławieństwo Boże nie jest dane, a z zasady, którą sam Chrystus podał, po owocach ich poznacie. Ewangelia Mateusza siedem szesnaście jasno wynika, że te działania nie są działaniem Ducha Bożego. Um, wiele przywódców um, religijnych z, um, ze środowiska Adwentystów Dnia Siódmego niestety angażuje się um, w ruch przebudzenia w Ameryce. Jednym z nich jest dobrze znany światowej sławy lekarz Ben Carson. Doktor, doktor Carson mówi: już od dłuższego czasu rozmyślałem o tym i jestem głęboko przekonany, że świat potrzebuje przebudzenia. Wiele się obecnie dzieje i myślę, że jest najważniejszy, najwyższy czas na przebudzenie właśnie teraz. Wiele młodych ludzi mówi do mnie: jesteśmy zmęczeni ciągłymi zmianami. Mówią, wiele złego przeżyliśmy i doświadczyliśmy i wiemy, że to nie zaprowadzi nas daleko. To może jest czas, abyśmy wrócili teraz do korzeni. Doktor Carson kontynuuje, teraz, kiedy mamy nowego lidera w naszym kraju, możemy bardzo wiele. Podczas ostatniej rozmowy z prezydentem Donaldem Trumpem zapytałem go, skąd bierze tę całą energię w jego wieku, siedemdziesiąt plus. Odpowiedział mi, to Bóg. Więc mieć prezydenta, który przyznaje się do Boga, prezydenta, który już więcej nie da sobą manipulować, to jest naprawdę coś. Ben Carson uważa, że młodzież pod wpływem przebudzenia chrześcijańskiego też się zmienia. Są odważniejsi, nie wstydzą się, nie boją się mówić o swojej wierze. Nie boją się przyjść na uniwersytet z flagą amerykańską i głośno mówić o Jezusie. Na pytanie, czy Kościół jest gotowy, aby przyjąć tych wszystkich ludzi, Carson odpowiada: przede wszystkim musimy wiedzieć, że nawet jak się zgadzamy, nie zgadzamy w jakiejś kwestii, to dalej możemy razem pracować. Najważniejsze, żebyśmy się nie podzielili jako naród, bo dom wewnętrznie skłócony nie może się ostać. Marksiści chcą nas skłócić na bazie rasy, płci, wieku, wieku, dochodu materialnego, religii, politycznych zaopatr- zaopatrywań. Czy wygramy tę wojnę? Oczywiście, że tak. Jedynie nie możemy posunąć się zbyt daleko, aby wprowadzić przepisy, prawo moralne, bo to było, by spowodowało rozlew krwi, tak jak to miało miejsce w przeszłości. Doktor Carson dobrze wie, co mówi proroctwo. Na pewno zna wielki bój. Na pewno zna stanowisko Adwentystów Dnia Siódmego w tej sprawie. Doktor Ben Carson promuje dokładnie to, co ruch adwentowy nazywa bestią z ziemi i niestety jawnie przyznaje się do tego fałszywego ruchu, aby go przybliżyć adwentystom, którzy nie znają prawdy. Dziecko Boże, uważny student Słowa Bożego, dobrze wie, dokąd to wszystko zmierza i że jest to fałszywe przebudzenie, przepowiedziane połączenie Kościoła i państwa. Powtórka tysiąc dwieście sześćdziesięciu lat papieskiej supremacji o globalnym zasięgu. Tak bardzo przejmuje się marksizmem nasz lekarz, podczas gdy prawdziwe zagrożenie nadejdzie ze strony tak zwanej wspólnoty chrześcijańskiej, która nie, nie traktuje poważnie Bożego przykazania, ani nie ma żadnego zainteresowania świątynią w niebie, gdzie Chrystus jest arcykapłanem i kształtuje ostatnie pokolenie wiernych. Tak naprawdę taki człowiek powinien wykorzystać swoją narodową platformę do rozgłaszania orędzia trzech aniołów, że godzina sądu nadeszła. Proszę was, nie dajcie się nabrać. Ostrzegajmy młodzież, aby nie myliła duchowego przebudzenia z chwilowym uniesieniem emocjonalnym. Badajmy wszystko w świetle Biblii. Adwentysto, obudź się.